Bardzo duży problem z lisami, które przychodzą i zagryzają kury. Ponoć jakiś czas temu został zrobiony zakaz odstrzału lisów przez leśniczych. Podobnie jak gdzieś w okolicy Mazur zakaz odstrzału wilków. I zrobił się bardzo duży problem, słyszymy, nie tylko u nas, ale również właśnie tam. Tam z wilkami, a u nas z lisami. I lisy przychodzą do gospodarstw, tępią w dużych ilościach kury, tak jak wilki przychodzą tam i porywają zwierzęta i zagryzają na przykład kozy. Jest to taka trochę walka z wiatrakami. Trzeba byłoby tak naprawdę mieć wytresowanego psa, który mieszka z kurami i broni tych kur. Mamy owce z kurami, to znaczy chodzą po tej samej łące wybiegu i po tym samym lesie, ale kiedy przychodzi lis, zauważyliśmy, ponieważ kury dają mocno we znaki wtedy i strasznie hałasują, dając sygnał pozostałym, żeby się schowały. Przez to nasze owce też się tego boją, odbierają ten sygnał też jako ostrzegawczy i chowają się w lesie, a lis robi sobie swoje. O ile sobie chodzą pośród kur, to lis do nich nie podejdzie, to jest fakt. I tak też właśnie ludzie inni polecają. Ale jeżeli jest duży teren, większy, tak jak u nas, nie tylko jakieś tam małe ogrodzenie, no to owieczki już nie wystarczają. Potrzebny by był rzeczywiście jakiś pies pasterski taki broniący kury i odstraszający lisa. Odkąd ogrodziliśmy większą część właśnie dla kur i owiec, nasze psy mieszkające w naszym ogrodzie nie dają rady dookoła przebiec, bo jest już ogrodzone, i odstraszyć lisa od strony rzeki. No i w ten sposób lis wchodzi sobie normalnie, przechodzi tutaj przez to ogrodzenie górą. Mniej więcej za każdym razem zabija jakieś dwie kury. Zadusza, zagryza, nie wiem jak on to robi. <clears throat> Zazwyczaj chce zabrać jedną, ale jeśli my zdążymy dobiec i go wystraszyć, no to zostawia tą kurę, no ale ona już nie żyje. Druga zazwyczaj też już. I są bardzo duże straty.
Psiak.
Jedyną nadzieją jest ten oto piesio, którego chcemy przyzwyczaić, nie wiemy czy się uda, do tego, żeby pilnować kur i żeby ona była tutaj z kurami.
Piesia. <laughs> Kochany piesie.
Nie wiem, czy się nam to, czy zdołamy to zrobić, ale mimo tego, że mamy trzy koguty,
Piesia. <laughs> Tak, piesia.
To trzy koguty nie wystarczają do obrony kur. Ostatnio właśnie Misiek przeganiał lisa, który już miał najsilniejszego, największego koguta. Za nogę go trzymał w pysku i chciał sobie z nim pójść. Na szczęście kogut nie został uszkodzony w żaden sposób. Kogut przetrwał. No ale niestety wczoraj kolejne dwie kury zostały zagryzione. Zrobiłam taki preparat. Ocet miesza się z zagotowanym czosnkiem, z papryką chili i tym się oblewa ogrodzenie. Ponoć ma to coś dać, że lisy nie lubią zapachu czosnku i właśnie ostrej papryki chili. Zrobiłam, polałam tutaj kamienie i przy ogrodzeniu tutaj, gdzie on najczęściej wchodzi. Wątpię, żeby to cokolwiek dało, bo prawdopodobnie no, pierwsza lepsza ulewa całkowicie to wypłucze i nie wiem, może to gdzieś będzie pachniało jeszcze z ziemi. Może go to chociaż trochę odstraszy, ale mimo wszystko jest to bardzo duży, bardzo duży problem. Nie tylko dla nas, ale tutaj w ogóle w naszym rejonie <clears throat> Beskidu Wyspowego. Więc może leśniczy zrobią z tym porządek i wreszcie wywalczą, żeby nie było takich zakazów, bo kiedy były odstrzały, nie było tego problemu, bo lisów było mało. Kiedy zrobili zakaz, takich się namnożyło, że brakuje im pożywienia w lesie i przychodzą do gospodarstw. No i rządzą się kurami, nie ma na nich, nie ma na te lisy po prostu żadnego sposobu. Chodź z nami, misia, chodź. Niestety jedynym problemem tylko takim jeszcze jest to, żeby pies nie chciał zjadać kur.
Biegało.
Nasze pozostałe psy, niestety jeśli tylko kury wyjdą na teren, tak się kiedyś zdarzyło, na teren ogrodu, poza swoje ogrodzenie, no to nasze psy momentalnie wszystkie zagryzły, no i potem się nimi częstowały po kolei przez kolejne dni czy tygodnie.
No więc problemem jest jeszcze to, żeby pies zechciał właśnie bronić, a nie zjadać.
Au!
No więc zobaczymy, jak się to potoczy, ale wcale nie jest to prosta sprawa.
Wiesz, że można zrobić tak, a weź i ma ucięcią i już ma nieuciętą.
Nawet zamykanie kur na noc i otwieranie ich tam o 6 czy 7 rano nic nie daje, dlatego że lis przez cały dzień poluje.
No i ona. Ja już sam mogę tam wejść.
O 12, 13, o przeróżnych porach go tutaj stąd przeganiamy, jeśli jesteśmy i jeśli tylko usłyszymy w porę odpowiedni hałas, ale hałas oznacza, że już jakaś kura jest złapana lub zagryziona.
Ja już sam mogę tu wejść, ale też nie dasz radę wyjść. Idę tu.
Więc apel do leśniczych i wszystkich, którzy zajmują się tymi sprawami, zróbcie coś z tym, ponieważ my gospodarze mamy ogromny problem. Tylko ci, którzy trzymają kury w całkowitym zamknięciu, mają święty spokój, ale przecież co to za jajko od kury, która siedzi w budynku.